Opolno Zdrój sprzed stu lat w oprawie przypominającej dom przysłupowy. Bardzo lokalny mural powstaje właśnie we wsi, tuż przy świetlicy. Pomogli sponsorzy oraz zbiórka internetowa. I oto jest, z brzydkiej ściany powstaje całkiem ładny pejzaż.
Mural był pomysłem Radka, w, który gościł u nas w tamtym roku. Zderzył się z tą <laughs> ścianą, że tak powiem, i powiedział, że to będzie doskonałe miejsce na mural, żeby właśnie stworzyć taką radosną przestrzeń, no i troszeczkę inną niż tą, która była dotychczas. Klimat tego muralu to dawne uzdrowisko, czyli wracamy do historii, tak, do historii tego miejsca.
Autorem projektu jest Radosław Barek, architekt i wykładowca na Wydziale Architektury Politechniki Poznańskiej. Rada Sołecka uruchomiła Przyjaciół Opolna oraz internet i znalazły się pieniądze na takie oto działanie.
Zaproponowałem, że może by tutaj jakąś iluzję taką przestrzenną, bo też moim doświadczeniem jest w ostatnich latach malowanie takich murali właśnie związanych z architekturą, z przestrzenią, czasami dopełnieniem bądź, ja to mówię czasami leczeniem tych przestrzeni, które są takimi resztkowymi, które straciły jakby swoją kontynuację w przestrzeni, zostają po tych przestrzeniach często takie puste ściany i wtedy jedynie właśnie takie malarstwo iluzoryczne może wprowadzić troszeczkę nowy nastrój i również wprowadzić takie uzupełnienie tej przestrzeni. Czasami taki rodzaj plastra na, <laughs> na tą różne ubytki urbanistyczne. Więc też mural, który tutaj jest zaproponowany właśnie jako kompozycja w Opolnie i odwołuje się do tożsamości regionu, czyli tej architektury przysłupowej, drewnianych, przepięknych konstrukcji i jest ukształtowany w formie właśnie takiej bramy jakby przejścia. Patrząc na niego, widzimy ten świat sprzed stu lat, świat uzdrowiska, spacerujących kuracjuszy i krajobraz za nimi.
Mural jest na ukończeniu, pomagają mieszkańcy wsi i dzieci. Niektórzy odnajdują tutaj znajome widoki.
Mieszkańcy tutaj przychodząc czasami ze zdziwieniem mówią: o, to, to, to jest przecież twój dom, tak? No tak, faktycznie, przecież tutaj w tym oknie ja mieszkam. Inna osoba znowu podchodząc mówi: no tak, przecież takie góry to ja widzę z okna. I, i takie zatrzymanie się, jakby taka refleksja, że, że mm, może i ten krajobraz z okna, który mam, Jest wartościowy, skoro mógł się też znaleźć w tym muralu.
To nie jedyne działania upiększające we wsi. Kilka tygodni temu stanęły tablice historyczne przy niektórych zabytkowych budynkach. I ciągle coś się dzieje.
W te wakacje powstała właśnie ścieżka historyczna, deptak przy ulicy Kasztanowej, ławeczki do odpoczynku, ławeczki, które zapraszają do odpoczynku mieszkańców. Jest jeszcze dużo pomysłów na realizację zadań. Jest jeszcze dużo rzeczy dużo ważniejszych, tak jak monitoring, lampy, które chcemy założyć, tak, z Funduszu Sołeckiego. Także myślę, myślę, że potrzeba na to wszystko czasu.
Mural zostanie ukończony niebawem. Jego oficjalne odsłonięcie nastąpi trzeciego września podczas imprezy Wehikułem czasu do Opolna Zdroju. Tak jak rok temu uczestnicy cofną się w czasie o sto lat.